Roku Sąd Okręgowy w Poznaniu w składzie jak na rozprawie w dniu 8 kwietnia 2011 roku, po rozpoznaniu w dniu 8 kwietnia 2011 roku w Poznaniu sprawy z powództwa Romana Dubkiewicza przeciwko Skarbowi Państwa, dyrektorowi Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Poznaniu o ustalenie na skutek apelacji wniesionej przez pozwanego od wyroku Sądu Rejonowego Poznań Stare Miasto w Poznaniu z dnia 26 października 2010 roku w sprawie 12C 611/10 w punkcie pierwszym oddala apelację, w punkcie drugim zasądza od pozwanego na rzecz powoda kwotę 467 zł tytułem zwrotu kosztów zastępstwa procesowego w postępowaniu odwoławczym. Proszę usiąść, przedstawię ustne motywy rozstrzygnięcia. Sąd Okręgowy podzielił ustalenia faktyczne Sądu Rejonowego w całości i w większości ustalenia prawne Sądu Rejonowego poza odnoszącymi się do oceny pisma marszałka województwa z 11 września 2009 roku. Jeśli chodzi o ocenę tego pisma, to apelujący trafnie zarzucił w tym wypadku naruszenie przez Sąd Rejonowy prawa materialnego przez zastosowanie do tej oceny przepisów ustawy o rybactwie śródlądowym w brzmieniu, które nie obowiązywały na datę dokonania oceny. Rację ma tutaj apelujący, że uprawnionym do oceny, czy powód prowadził racjonalną gospodarkę rybacką, był marszałek województwa, a zatem należało tutaj tę ocenę przyjąć. Jednakże ta okoliczność nie mogła wpłynąć na zmianę rozstrzygnięcia. Trzeba bowiem zważyć, że ocena, która została dokonana przez marszałka, jest oceną niepełną, w szczególności w tej ocenie nie stwierdzono skutków tych nieprawidłowości dla wód obwodu rybackiego, co jest sprzeczne z paragrafem 9 ustęp 1 rozporządzenia ministra rolnictwa z dnia 30 września 2003 roku w sprawie oceny wypełniania obowiązku prowadzenia racjonalnej gospodarki rybackiej. Kolejno zważyć należy, że te uchybienia, które zostały zawarte w tej ocenie, jak na przykład dotyczące zarybień czy odłowów, one również były stwierdzone w poprzedniej ocenie z 22 listopada 2006 roku i wówczas nie doprowadziły do stwierdzenia, że ta gospodarka jest prowadzona nieracjonalnie. Biorąc to wszystko pod uwagę, przy uwzględnieniu, że powód przed sądem rejonowym kwestionował to ustalenie i te zarzuty zawarte w tej ocenie, to na pozwanym ciążył obowiązek wykazania, że gospodarka była prowadzona nieracjonalnie. Żeby to wykazać w toku procesu, należało powołać dowód z opinii biegłego, bowiem są to okoliczności, które wymagają wiedzy specjalnej. O taki dowód pozwany nie wnioskował, stąd też ta przyczyna rozwiązania umowy nie mogła odnieść skutku.
Jeśli chodzi o kolejne zarzuty apelującego dotyczącego sprzecznych ustaleń sądu w związku z oceną zeznań świadków, wskazać tutaj należy, że pozwany, powołując się na niewywiązywanie się przez powoda z zawartej umowy, powołał się na protokoły kontroli z 13 listopada 2007 roku i z 6 października 2009 roku, przy czym pozwany tych protokołów kontroli nie dołączył do akt. Faktem jest, że pełnomocnik powoda przy jednym z pism dołączył protokół kontroli z października 2009 roku, ale nastąpiło to po upływie zakreślonego przez sąd terminu doprowadzenia dowodów, a zatem ten protokół nie mógł być uwzględniony ani przez sąd rejonowy, ani przez sąd okręgowy. Jeśli chodzi o ocenę zeznań świadków, trafnie tutaj sąd rejonowy wskazał, że ta ocena nie wykazała, iżby powód naruszył warunki umowy. Jeśli chodzi o te świadectwa weterynaryjne, które również tutaj porusza apelująca, które były w zeznaniach świadków, wskazać należy tutaj sprzeczności. Jeden ze świadków wskazywał, że wystarczającym jest, iżby te świadectwa wystawił lekarz weterynarii. Drugi ze świadków wskazywał, że to musi być powiatowy lekarz weterynarii. Z zeznań powoda wynikało, że od 2003 roku w ten sam sposób prowadzi tą ewidencję, lekarz prowadzi w ten sam sposób, zatwierdza tą prawidłowość materiału zarybieniowego, a z poprzedniego z kolei protokołu kontroli z 2006 roku, z listopada, wynikało, że powód ma prawidłowe świadectwa weterynaryjne. Także tutaj zachodzą takie sprzeczności, wobec których nie można przyjąć, iż w tym zakresie powód nie wypełnia warunków umowy. Jeśli chodzi o te protokoły roczne, to z zeznań świadków wynikało, że te protokoły roczne były przedstawiane pozwanemu, one były przedstawiane po terminie wynikającym z umowy, ale one były i w tych protokołach były ewidencjonowany amatorski połów ryb, także skoro pozwany je przyjmował po terminie, to również nie można mówić, że była to przyczyna, która by uzasadniała rozwiązanie umowy. Również z twierdzeń apelującego wynikało, że powód nie informował pozwanego o terminach zarybień. Z kolei z oceny marszałka wynika, że zawiadamiał o terminach zarybień, a protokoły zarybień były potwierdzone przez przedstawiciela pozwanego. Także i w tym zakresie zarzuty okazały się nieuzasadnione. I wreszcie co do ostatniego zarzutu, gdzie apelujący zarzucał naruszenie przepisu artykułu 189, ten zarzut okazał się również nietrafny. W istocie powództwo o ustalenie bezskuteczności rozwiązania umowy zmierzało do ustalenia prawa, do ustalenia istnienia tego stosunku dzierżawy, a zatem ono mogło być objęte przepisem artykułu 189 i również ten zarzut okazał się nieuzasadniony. Z tych wszystkich przyczyn apelacja podlegała oddaleniu i konsekwentnie sąd zasądził zwrot kosztów na rzecz strony powodowej od strony przegrywającej sprawę. To wszystko, dziękuję uprzejmie.